11 listopada 1918 zapamiętamy już na zawsze. 11 listopada 1918 zapamiętamy już na zawsze. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła.
Za tę wolność, którą czasem trudnym losem nazywamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło?
To mój kraj, moja ziemio ukochana, od kołyski ciebie znam. Każdy dzień od samego rana, śpiewa Polska, to mój kraj.
Jak ci z Samosierry szaleńcy, jak ci spod Racławic sprzed lat. Runęli impetem szalonym i doszli, i udał się szturm, i sztandar swój biało-czerwony zatknęli na gruzach wśród chmur. Czy widzisz ten rząd białych krzyży? To Polak z honorem brał ślub. Idź naprzód. Im dalej, im wyżej, tym więcej ich znajdziesz u stóp. Ta ziemia do Polski należy, choć Polska daleko jest stąd, bo wolność krzyżami się mierzy, historia ten jeden ma błąd. Moje ciało murem podzielone, 10 palców na lewą stronę, drugie 10 na prawą stronę, głowy równa część na każdą stronę. Moje ciało murem podzielone, 10 palców na lewą stronę, drugie 10 na prawą stronę, Głowy równa część na każdą stronę. Moja ulica murem podzielona, świeci neonami prawa strona, lewa strona cała wygaszona za zasłony. Obserwuję obie strony. Moja ulica murem podzielona, świeci neonami prawa strona, lewa strona cała wygaszona za zasłony. Obserwuję obie strony. Moja ulica murem podzielona, świeci neonami prawa strona, lewa strona cała wygaszona za zasłony. Obserwuję obie strony. Lewa strona nigdy się nie budzi, prawa strona nigdy nie zasypia. Lewa strona nigdy się nie budzi, prawa strona nigdy nie zasypia. Lewa strona nigdy się nie budzi, prawa strona nigdy nie zasypia. Lewa strona nigdy się nie budzi, prawa strona nigdy nie zasypia. Lewa strona nigdy się nie budzi, prawa strona nigdy nie zasypia. Lewa strona nigdy się nie budzi, prawa strona nigdy nie zasypia. Lewa strona nigdy się nie budzi, prawa strona nigdy nie zasypia. Lewa strona nigdy się nie budzi, prawa strona nigdy nie zasypia.